Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Otrzymałem oto taką fotkę parę dni temu, czyli Zafira Fixa przyłapana na ulicy. Jeszcze w centrum Krakowa. Pytanie, jak tam z euro, która to norma? Zaraz sprawdzimy. No i słuchajcie, rudej tu nie widać specjalnie. Przypominam, że robiłem tutaj taką zaprawkę, może wam podlinkuję, bo tutaj wychodziła ruda z uwagi na tę listwę i chyba jest ok. No i moi drodzy kochani, Zafira z dwa tysiące szóstego roku, czyli właśnie będzie miała dwadzieścia lat. Proszę bardzo. Zwykły Opel można by rzec. I jak się trzyma? Więc jak widać na załączonym obrazku, chyba warto kupić auto po Fixie. I dalej jest naklejka Zafira Club. Był Zafira Club, potem był Klub Zafira. Ludzie się pokłócili i założyli drugi klub. Czy to tak powinno wyglądać? Nie. Fix się nie kłóci z ludźmi. No to jesteśmy na gov kropka p l. Historia pojazdu. Zarejestrowane badania aktualne, polisa aktualna. Rok produkcji dwa tysiące sześć, stan licznika dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące. Jak ja ją sprzedawałem, miała chyba coś koło stu trzydziestu. No i moi drodzy, jest to Euro cztery. Powiem szczerze, że nawet nie śledziłem tej strefy czystego transportu. Napiszcie, czy to auto wjedzie, czy nie wjedzie od stycznia. Pierwszy właściciel w Polsce, marzec dwa tysiące dziesiąty, osoba fizyczna, województwo małopolskie. Tylko wtedy jeszcze nie wprowadzali przebiegu. Także potem za rok mamy badanie techniczne bez przebiegu. Kolejne bez przebiegu, bez przebiegu, bez przebiegu. No i dopiero w dwa tysiące piętnastym wpisali przebieg sto trzydzieści pięć tysięcy czterysta. No i potem dwa tysiące szesnasty sto czterdzieści dwa, czyli Fix zrobił siedem tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy, czyli osiem tysięcy zrobione, No i zmiana właściciela osiemnastego marca dwa tysiące osiemnastego. Fix kupuje C R V-kę, a Opla sprzedaje bratu. No i brat było sto pięćdziesiąt siedem, sto siedemdziesiąt dwa, czyli jeździł znacznie więcej. sto osiemdziesiąt dwa, no tutaj zrobił dziesięć tysięcy. I zmiana właściciela. Sprzedał Opla w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli obecny właściciel jeździ pięć lat. No i ponoć zadowolony. sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy, a było sto osiemdziesiąt dwa, czyli nowy właściciel też zrobił dychę w pierwszym roku. dwa tysiące dwudziesty czwarty dwieście czterdzieści tysięcy. No i w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego dwieście pięćdziesiąt dwa. No to już może mieć koło dwustu sześćdziesięciu tysięcy. No i co mamy w danych zagranicznych? Carfax. Kradzież nie odnotowano, złomowanie nie odnotowano, uszkodzony nie odnotowano, rozbieżność licznika nie odnotowano. Wszystko elegancko. I to jest, nie, to jest AutoDNA. Obok jest Carfax. Kradzież nie odnotowano, złomowanie nie odnotowano, powypadkowy odnotowano wypadek lub użycie poduszki powietrznej. Ciekawa sprawa. Ja wiem, że tam jakieś wydarzenie było, bo ona miała jeden bok malowany. Ale wszystkie szyby były w oryginale i wszystkie poduszki były w oryginale. Ja nie wiem dokładnie, co tam się wydarzyło. Yy, sprzedający mi powiedział, że była przerysowana, stąd cały bok malowany. No jak wiecie, ja zaglądałem tu i tam. Moje wścibskie oko w każdą dziurę zaglądało. No i powiem szczerze, że ja tam wypadku nie widziałem. To musiało być autentycznie jakaś tam drobna kolizja lub przerysowanie. Wszystkie poduszki, tak jak mówię, były oryginalne. Szyby boczne, wszystko oryginalne. Dzięki, trzymajcie się.